W Wielką Noc w naszym kościele pojawiło się kilka symboli Chrystusa Zmartwychwstałego. Płonący paschał, czerwona stuła na krzyżu. Pomiędzy nimi wyróżnia się stojąca na ołtarzu figura zwycięskiego Jezusa. Postać Jezusa wychodzącego z grobu z czerwoną chorągiewką w ręce pojawia się nie tylko na świątecznych kartkach, ale na wielu obrazach największych nawet artystów, jako ustalony sposób przedstawiania zmartwychwstania. Oczywiście chorągiew to symbol. Jezus na pewno nie trzymał jej w ręce, wychodząc z grobu, a poza tym samego momentu zmartwychwstania nikt nie widział, jak śpiewa się o tym w Egzultecie. O, zaiste błogosławiona noc, jedyna, która była godna poznać czas i godzinę zmartwychwstania Chrystusa. O tej to nocy napisano, a noc jako dzień zajaśnieje oraz noc będzie mi światłem i radością. Co więc oznacza chorągiew? Po pierwsze jest znakiem zwycięstwa nad śmiercią, które odniósł Chrystus, wstając z grobu. A po drugie symbolizuje zmianę, która się w nim dokonała, a którą trudno opisać, a tym bardziej namalować czy wyrzeźbić. Rzecz w tym, że zmartwychwstanie Jezusa nie było tylko powróceniem do życia po męce, ale było stworzeniem zupełnie nowego sposobu życia, życia w chwalebnym, nieśmiertelnym ciele, które, chociaż jest prawdziwe, to już nie podlega ograniczeniom tego świata. Nawet najbliżsi przyjaciele mieli trudności z rozpoznaniem go po jego zmartwychwstaniu. Maria Magdalena początkowo myślała, że to ogrodnik. Uczniowie idący do Emaus pomylili go z podróżnym. Apostołowie potrzebowali dotknąć jego ran, by się upewnić co do jego tożsamości. Figura Jezusa z chorągiewką nie ma być jego portretem. Ona zaprasza nas do rozmyślania nad tajemnicą, która przekracza ludzką wyobraźnię. Jeśli jednak jesteśmy ciekawi, jak wygląda Jezus w swoim chwalebnym ciele, to możemy posłuchać słów Księgi Apokalipsy, w której święty Jan tak opisuje swoje spotkanie z chwalebnym Zbawicielem.
I obróciłem się, by patrzeć, co to za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem 7 złotych świeczników i pośród świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, przyobloczonego w szatę do stóp i przepasanego na piersiach złotym pasem. Głowa jego i włosy białe jak biała wełna, jak śnieg, a oczy jego jak płomień ognia. Stopy jego podobne do drogocennego metalu, jak gdyby w piecu rozżarzonego, a głos jego jak głos wielu wód. W prawej swej ręce miał 7 gwiazd i z jego ust wychodził miecz obosieczny, ostry, a jego wygląd jak słońce, kiedy jaśnieje w swej mocy. Kiedy go ujrzałem, do stóp jego padłem jak martwy, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać. Ja jestem pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani.
Patrząc na stojącą pośród świeczników na ołtarzu figurę zmartwychwstałego Chrystusa, pamiętajmy, że On, zwycięski dawca życia, nieustannie przychodzi do nas w sakramentach, żebyśmy i my mieli wieczny udział w Jego zwycięstwie. Spraw, aby ci, którzy przez chrzest zostali włączeni w śmierć Twojego Syna, mieli również udział w Jego zmartwychwstaniu, gdy wskrzesi ciała zmarłych z prochu ziemi i upodobni nasze ciało podległe zniszczeniu do swojego ciała uwielbionego. Przyjmij również do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą, gdy otrzesz z naszych oczu wszelką łzę, bo widząc Ciebie, Boże, jaki jesteś, przez wszystkie wieki będziemy do Ciebie podobni i chwalić Cię będziemy bez końca, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.